Sorki, czekajcie. Cześć, cześć, ja jestem Ekis, witam w kolejnym, w kolejnym streamie na moim kanale. E, dzisiaj streamek z turnieju. E, z turnieju Free Fortnite Cup. E, jak możecie już zauważyć na miniaturce lub w tytule, e, to jest turniej e, głównie teoretycznie o skina, ale w ogóle to jest dzisiaj w sklepie. O właśnie, zacznijmy od sklepu dzisiejszego. Jest dzisiaj, wrócił płomień dzisiaj do sklepu. Jest też golfowy siekacz i w ogóle ta piechurka pod, piechurka potyczna, podpychaczka, nie wiem. E, o, jest burzowy błysk, oko burzy, tru, turbulencja, huragan i błyskawica. E, jest też strzelec brutala, e, komando płetwy, oczywiście takie różne, krabik, mega fajna emotka moim zdaniem, twist i siadaj. No i jeszcze rozbitek Jonesy i tam Mariana i coś nas jeszcze. Jak mówiłem o tym turnieju, to jest ten turniej, czekajcie, z czego turnieju. To już ostatnie dni, w których cała społeczeństwo... Dobra, nie chcę mi się tego czytać, w każdym razie to jest turniej, w którym można wygrać e, skina tego, co jest tutaj właśnie na miniaturce i na tym, po prawo, na tym obrazku. E, chyba jakiś zbierak, czy tam plecak. I na pewno jeszcze za chyba top dwadzieścia tysięcy można wygrać czapkę taką prawdziwą w prawdziwym życiu. Za piętnaście minut się rozpoczyna e, turniej sam w sobie, więc ja odpalę sobie kreatywny. E, oczywiście z randomami, tylko jeszcze czekajcie. I w ogóle jak ktoś jest, to napiszcie mi na czacie teraz, czy ta tą transmisję i wszystko widać. Bo ja jeszcze właśnie teraz szybko sprawdzam. E, o, jest. Coś tu jest. Okej, jest. Live. Trochę chyba laguje z tego, co teraz zobaczyłem, ale to możliwe, że tylko u mnie laguje. Więc tak. Oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. pięć łapek w górę to będą częściej, jak będzie pięć łapek w górę, to turnieje będą wpadały regularnie na mój kanał, więc zostaw łapkę w górę, a ja idę na boks. Albo dobra, nie, nie rozgrza... Miałem, się, miałem powiedzieć, że dobra się rozgrzeje na solo, ale stwierdziłem, że się nie rozgrzewała na solo, bo po prostu nie da, ee, nie zdążę, o. Więc teraz wbijamy sobie szybko na to. O, dwie osoby, znaczy trzy ze mną chyba. Eee, ogólnie no to ja obstawiam, że nie ugram za dużo na tym turnieju, bo pewnie będą spoceńce. Ja go porobiłem!
On mnie zabija. Jest, leży. Za fart. Co? Co on odwala? Aha, to jest piłkarza, to ja się nie dziwię. Ha. To jest zacięty pojedynek. Kurde, ja ginę w strefie. No! <gasps> Jakim cudem? Ja pierniczę, miałem dziesięć H P i go zabiłem. Ja w siebie nie wierzę. Yy, ja tu muszę szybko sobie patrzeć, bo za trzynaście minut się rozpoczyna turniej. Co ja... Aha, okej, ja miałem laga takiego, że dopiero y, wbił mi. Czy y, mogło to być na lewej nie widać, ale mi strasznie teraz rozwa... Nie tyle co rozwaliło ekran, tylko miałem y, chwilę, przez chwilę czarny ekran. Y, tego na lewie y, raz tak właśnie widziałem, y, znaczy raz tak też miałem i tego nie ma, nie widać na lewie, więc wy tego nie mogliście widzieć i po prostu nic nie widziałem. Um, odblokował, znaczy ekran już miałem normalnie. No to y, lag taki, że się nie mogę ruszać, pingu miałem normalnie czterdzieści, znaczy nie wiem ile, ale miałem normalnie pingu. Czasami mam takie lagi, ale to mega rzadko właśnie jak nagrywam, jak często właśnie tak y, na streamkach mi się takie lagi zdarzały. Zostaw mnie! Za dziesięć minut y, turniej. Od razu mówię, chyba po turnieju od razu kończę, ale nie wiem. Może jeszcze jakieś tam giereczki zwykłe będą.
Leży jeden. Stół! Kurde. Wszystko przez to, że nie miałem H P. A jak się dokończy do dziesięciu... Dobra, dobra, wychodzę, bo jest tylko jeden typ, będzie nudno. Yy, wróć do centrum. Tak, czat, za dziesięć minut jest live'ik, znaczy turniej, więc wyczekujcie. E, a ja sobie teraz pójdę sobie się gdzieś może porozgrzewać. Kurde, ja mam właśnie gdzieś iść porozgrzewać. Bo na solo to jest za długo będzie. A to pójdę na to bychę. Tu często spoceńce są, więc dobrze się rozgrzeje na turniej. No, o tym mówię. Zostawcie mnie! Jakbyście zauważyli, to że mnie lepiej słuchać, to po prostu to wszystko przez to, że zmieniłem słuchawki. Wcześniej miałem e, gorsze, znaczy wcześniej miałem inne, ze słabszym mikro. E, pompa, pompa, kurde, nie zdążyłem pompy wziąć. A jeżeli chcecie mnie teraz zaprosić i pojawić się na live'ie, to wystarczy, że wpiszecie mój nick. Wystarczy, że mnie zaprosicie do znajomych w Fortnite. E, mój nick to Jacob V I P. E, pewnie to pytać, czemu nie X, po prostu e, kiedyś... Czy dalej lubię, ale mega lubiłem Jacoba i stwierdziłem, że sobie zrobię taki nick jak on ma. A teraz Jacob V I P. Bo wtedy jeszcze nie wiedziałem, co to znaczy ten skrót ty. I wtedy bym normalnie dał Jacob ty.
Nie powiem właśnie, czy było zajęte, czy nie wiedziałem, że jest taki skrót. Do cholery, do góry! Haha! I o właśnie, jeżeli chcecie po tym odcinku na przykład Kicklistic zobaczyć, po prostu nie będę miał tak zmontowane wszystko, ale będę miał... E, ten typ miał takie zero. E, jak już mówiłem, do tego Kicklistic to nie będzie to zmontowane, tylko po prostu takie fajne akcje. E, o kurde! Coś w tym stylu, tylko że wtedy będę trafiał i e, będę zabijał typów na hita, bo to będzie na takim... Na Red versus Blue, na takiej mapie, e, gdzie tam można sobie wziąć moc e, i się bije dwa razy, cztery razy więcej. Shit. Dostał. Właśnie takie, tylko że lepsze akcje tam będą. Kurde. Eee, o, pięć minut i live. Znaczy i turniej. Ja mówię live, a to jest turniej. I ta broń, którą teraz mam, to strona tarasu, e, to ona bije sto sześćdziesiąt cztery, a sztucer bije e, czterysta. Czemu ja schodzę hyclem? Przyzwyczaiłem się już do solówek chyba. O kurde! Są ludzie! Ile ludziów! Leży jeden. Ile ludziów! Czemu mi się budowanie włączyło? E, jakbyście czas pytali, to to ja dzisiaj nie grałem wcale praktycznie. Czy można... O kurde! Co tu się dzieje? Aha. E, ja dzisiaj nie grałem e, w ogóle, tylko e, byłem chwilę tam w Fortnite, ale grałem tak naprawdę dosłownie z dziesięć minut, bo poszedłem sobie po prostu... E, o kurde, włączyłem sobie inną grę! E, może ta gra, czyli G T A się pojawi dzisiaj na live, ale nie jestem do końca pewien.
Bo może G T A się pojawi na live, nie jestem pewien. Jest taka... Jest spora szansa, że, się, że będzie G T A na live dzisiaj. E, od razu mówię G T A Online, e, żeby jak ktoś by chciał fabułę, to po prostu nie ma fabuły dzisiaj. E, może kiedy indziej na przykład będę właśnie nagrywał więcej G T A, ale to, to mam w planach chyba założyć do tego drugi kanał, gdzie po prostu... O kurde! Gdzie będę nagrywał tylko i wyłącznie chyba G T A. E, bo ten kanał chciałem mieć po prostu taki tylko związany z Fortnite'em. E, nie żadne inne gry typu właśnie G T A. Aha. E, no, e, cztery minuty, jak będą dwie, to na czacie mi możecie napisać też, że są dwie, jakbym nie widział. E, czekajcie, czekajcie, ja muszę jedną rzecz jeszcze sprawdzić. E, na czacie mi właśnie możecie rozpisać. E, więc ja już tylko... O... Ale jest opóźnienie na live. E, jest zero osób, więc to mi nie będziecie pisać. E, straszne opóźnienie jest na live, dlatego was przepraszam. Znaczy... Dobra, nie ma, żartowałem. To znaczy jest malusieńkie opóźnienie, ale nie jakoś bardzo wielkie. Aktualnie jest... No kurde! Okej. Leży jeden. Kurde, plecy mi zrobił chamsko. A Harley Quinn. E, minuta. Do tego, że wychodzę z gierki. Dobra, zabiję jeszcze tego, bo okej. Już powinien wyjść. Dobra, zabiję jeszcze szybko tego typka. Albo w ogóle kogoś. Albo ktoś mnie zabije. Dobra, zabili mnie, e, wychodzę. I teraz dwie minutki czekamy, aż będzie turniej. Yy, więc teraz możecie na przykład odpalić jakiegoś innego live'a i ustawić budzik na dwie minuty, znaczy nawet na półtorej minuty. Yy, czekajcie. Yy, Okej. Okay. Mamy jeszcze minutę i pięć sekund. Będzie odliczanie ogólnie. Ja to mam na telefonie, bo to w sumie taki sam czas, więc to jest mega fajne. Że czas jest taki identyczny czas jest, dlatego teraz nie muszę czekać, nie muszę patrzeć na to i na to. Ja teraz sobie mam odliczanie na tym, bo będę jednak miał na tym, okej.
Pół minuty zostało, niecałe. Znaczy ponad pół minuty. Uwaga, pół minuty zostało, pół minuty. Dobra, lecimy zaraz. dwadzieścia sekund do turnieju. Już sobie go wybiorę, żeby być w pierwszej rundzie. Uwaga. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. I rozpoczął się ten turniej, ja właśnie go... Za trzy godziny się kończy, więc ja teraz... O, ej, co się dzieje? Czemu ja nie mogę dać gotowości? O, mam plan. Wyłącza mi gotowość. O co chodzi? Stop. Aha, może za dużo osób teraz jest. To chwilkę jeszcze sobie poczekamy. Nie no, co? Mam plan. Zagram sobie jedną rundkę solo. I po tej rundce po prostu włączymy sobie Free Fortnite Cup. Mam nadzieję, że wtedy mi już zadziała. Ja pisałem, że przez to, że za dużo osób się teraz właśnie włączyło gotowość sobie. Tak mi się przynajmniej wydaje, nie dam gwarancji nikomu, ale tak mi się wydaje. Okej. Kurde, bo przez tego streama mam małe lagi. O, ja mi się wydaje, że teraz mogą grać bambole. Bo jednak jest przed turniej, jest turniej teraz i... Aha, nie, bo mega jednak jest. E, bo jest turniej i teraz pewnie więcej prosów gra turniejka. E, więc postaramy się zająć jakieś dobre miejsce. Co jest ta piłkara, którą, z którą grałem cały czas? Jak mi się wydaje, że to ona. I ma taki sam plan jak ja.
Kurde, wszyscy grają turniej, nikt nie chce teraz bić na solo. Sprawdzę, czy jest jakiś streamek z turnieju, czy po prostu ja nie mogę, jakoś mam zablokowany ten turniej, coś w tym stylu. Teraz szybko włączę na telefonie sobie jakiegoś streama z tego turnieju. Free Fortnite Cup. Nie, nie może. O, jest! Ktoś nagrywa, więc. O, gdzie my jest? Czemu tak dalej? A nie. E, lecimy gdzie? Sklepowa.